Chciałbym w imieniu Stowarzyszenia Aktorów i wszystkich tutaj obecnych moich kochanych na scenie podziękować za wasze wpłaty. Jesteście ozdobą rasy ludzkiej, jakby powiedział Woody Allen. Dziękujemy za każdą wpłatę, nawet jeżeli była kierowana na tackę księdza plebana. Bo tak naprawdę to jest jedna wspólna skarbonka, dzięki której mam nadzieję, że za 2 lata, jak zbudujemy ten pomnik, mam nadzieję, że tak właśnie się stanie, każdy z was będzie mógł tam usiąść i pomyśleć, że ja też mam swój udział, każdy z was w budowie tej ławeczki. Zbudujmy ją wspólnie, to jest nasze hasło przewodnie. Drugi akt, na który za chwilę Państwa zaproszę, jest oparty niemal dosłownie na powieści Elizy Orzeszkowej pod tytułem Cham, stąd tytuł naszego przedstawienia. Opowiada losy Pawła, który wrócił po 25 latach służby wojskowej w armii carskiej. Ten młody, oderwany przed nocą poślubną jeszcze w kamasze, wraca teraz po bardzo, bardzo wielu latach do domu rodzinnego, gdzie już nie ma rodziców. Jak wiadomo, jego żona została przez skarbowego utopiona. A to, że nóżka wystawała, to był błąd tutaj nasz aktorski, tego się nie powinno zdarzyć, ale mieliście wobec tego jako jedni, jedyni tę możliwość zobaczenia takiego niezwykłego zakończenia pierwszego aktu. Nikt inny tego nie zobaczy. Ja już postaram się, żeby Anitka już się zachowała inaczej. Zaraz tam na zapleczu to wyjaśni. Ale akt drugi. Paweł wraca ze służby wojskowej i na swojej drodze spotka kobietę. I o tym będzie ta opowieść, o walce dobra ze złem, grzechu z cnotą, próbie ratowania grzesznej duszy, jak Paweł będzie mówił, o karze za te grzechy. A jak się cała ta historia zakończy, kto z Państwa czytał, być może pamięta, a dla wszystkich innych będzie to, mam nadzieję, zaskakujące zakończenie. Zapraszam, miłych wrażeń.